Nie uwierzycie, co mamy. Widzieliście zdjęcia, śmialiśmy się z tego, ale żeby zobaczyć na żywo prawdziwe hacele.
Przepraszam, kto jest ostatni? Pan do urologa?
Nie, ja hacelem. Ja hacele.
Hacele? Co to jest? Gdzie to się wsadza? Przepraszam, pan jest ostatni?
Fuck, nie pamiętam. Postaram się sobie przypomnieć, ja wiem, że to było tak, że niby się rozrzucało tutaj te hacele na podłodze, bo to wtedy był asfalt.
A nie na teczce A4.
Właśnie nie, tak jak mówiłem, służy do wkręcania koniom w nogi, no ale to też służy fantastycznie jako gra i zabawa.
Kupiłby pan to swojemu dziecku.
No właśnie nie wiem, jak to rodzice nie patrzyli, przecież to można sobie ręce połamać. <laughs> Tak, uwaga, słuchaj, bo musimy jeszcze temat dzisiaj zrobić.
Tak. Wiem, ale nie, no.
Więc tak, bierzemy jednego hacela, już nie pamiętam. I się podrzucało i się w międzyczasie łapało, nie, nie złapałem, widzisz, to takie trudne. I się w międzyczasie się łapie tego i teraz masz dwa.
Aha, to kom. A, okej. I teraz dwa i tak dalej.
Czekaj, mam trzy.
We Włodku się obudziła stała na... Jakbyśmy, bo my używamy haceli, nie? Sami.
A, no.
Jakbyśmy te hacele sprzedawali.
Bo skoro...
Proponowalibyśmy najpierw DVD z filmem instruktażowym o tym, jak hacele mogą odmienić twoje życie.
No.
Mielibyśmy króla sprzedaży haceli, który po 5 latach już dostał za darmo Mercedesa S-klasę.
I byłby już pomarańczową orchideą.
Nazwalibyśmy się hacelowi. Proponowalibyśmy państwu zmianę życia, bo nie, my nie sprzedajemy produktu. My nie sprzedajemy usługi.
My sprzedajemy szczęście.
My sprzedajemy zmianę w życiu. Zastanówcie się nad tym. To jest naprawdę bardzo dobry pomysł.
I jak już się zastanowicie, pomyślcie, ile tak naprawdę jest dla was warte szczęście. W ogóle myśleliście o waszej przyszłości już kiedyś?
Właśnie.
Nasza ulubiona organizacja, niestety nie z Polski, ale NASA, płaci 5000 dolarów miesięcznie za co? Za co?
Za to, żeby być i zachowywać się jak rasowy student.
Na 70 dni szukają osób, które przeleżą 70 dni w łóżku.
Dwa miechy.
Można korzystać z netu, można przyjmować znajomych, można oglądać telewizję. Będziecie brać prysznic na tym łóżku.
Na leżąco?
Będą was przychodzić, będą was myć.
O, fuck.
Teraz możemy sobie pomyśleć, że to jest idealna praca. Przez pierwsze 6 godzin myślisz, wygrałem, wygrałem życie.
Wygrałem, a potem...
I zastanawiam się, ile osób rezygnuje z czegoś takiego, wiesz, tam załóżmy po 20 dniach stwierdzi, już nie mogę. Po zakończonym eksperymencie tych 70 dni, przeznaczone dla was w cenie, już bezpłatnie, są 2 tygodnie rehabilitacji.
Oni badają to, jak się zachowuje ludzkie ciało w momencie, kiedy jego mięśnie nie są używane, bo to jest stara przypadłość wszystkich astronautów, kosmonautów, że oni jak są tak bardzo długo... Kojarzycie tego śmiesznego pana, co robił furorę w internecie z wąsem, tego ze stacji?
Piotr Bamford?
I badają ludzi takich jak Włodek, czyli na przykład, czy można mieć jeszcze mniej mięśni. Będziesz leżał przez 70 dni, ja nie będę badać. Czy może być mniej mięśni?
Nie, bo wiesz, jaki jest twój problem?
Jak?
Nie widziałeś mnie w liceum.
Widziałem zdjęcia. Widziałem zdjęcia Włodka w liceum.
Widziałeś zdjęcia? Ja też widziałem twoje zdjęcia. Twój sweterek, kuźwa Big Star. No dobra, ty nie widziałeś mojego sweterka reporter.
To jest niżej niż Big Star Włodek.
Jak to nie...
O, gościu!
<laughs> Gościu.
Dawniej było trochę inaczej. Dawniej było inaczej.
To było inne... Ej.
Dawniej jak rzucali portki.
Wy, wychowani już w tej sferze prosperity Polsce, która ma milion pieniędzy.
Prosperity Polsce? Ty łączysz te słowa w jednym zdaniu? Czy cię porąbało? Jedyni ludzie, którzy zarabiają, są ludzie z MonaVie.
I przestańcie już jechać, bo mnie to męczy. Lekko Tak.
Michał Walczyszyn, MLM Team.
Nasi dziadkowie opowiadali nam, w ich czasach chodziło się w jednych spodniach, w jednych butach, bo nie było, no to się chodziło.
Nie, bo były tak zajebiste Nike, po prostu była dużo lepsza jakość produktów. To były naprawdę niezłej jakości ubrania.
Jakościowo nie były złe.
Americanos.
Amerykanów miał fajne reklamy.
Jeszcze jedna była firma, oto była taka firma Rifle.
Rifle. Miałem spodnie rifle.
Miałeś spodnie Rifle.
Jak kupowałeś sobie nowe ciuchy, jak byłeś młody, to czy ubierałeś je od razu na drugi dzień, czy zachowywałeś je na jakiś dobry?
Nie, na lepszą okazję.
W ogóle, tak w ogóle. Dziękujemy Wojciechowi za podesłanie tych HC.
Wojtkowi dziękujemy za hacele, tak. Pod spodem macie najnowszy odcinek 2 w jednym, a tymczasem żegnamy się z wami. Miłego weekendu. Pamiętajcie, że my tych produktów sami używamy i nie sprzedajemy wam produktów, ale szczęście.
Bo... Znaczy i tak ich używamy.
Tymczasem bądźcie stronniczy.
Lekko.
Kim jesteś?
Jesteś zwycięzcą!
Kim jesteś?
Jesteś zwycięzcą!
Kim jesteś?
Jesteś zwycięzcą!
Pobiegniesz, przewrócisz się, nie poddasz się, przybiegniesz ostatni i będziesz diamentem.
Kim jesteś?
Jesteś zwycięzcą.
Kim jesteś?
Jesteś zwycięzcą.
Zawsze biegniesz, to powstaniesz. Kim jesteś?
Porażka i ucieczka to nie moje słownictwo. Zwycięzcą.